Hiszpanie są znani z zamiłowania do romansów i flirty, które są powszechnie akceptowane. Flirt nie jest postrzegany jako coś negatywnego, a raczej jako naturalny element interakcji społecznych. Hiszpania każdego roku przyciąga ponad 82 miliony turystów, co czyni ją trzecim najpopularniejszym celem podróży na świecie po Francji i Stanach Zjednoczonych. Hiszpanie mają zwyczaj plucia na ulicy, co jest powszechnie akceptowane. W niektórych regionach plucie jest postrzegane jako normalny sposób oczyszczania gardła. Bekanie po posiłku jest akceptowane jako normalne i naturalne. Bekanie jest postrzegane jako sposób na wyrażenie zadowolenia z jedzenia i uwolnienie nadmiaru powietrza. W niektórych hiszpańskich miastach istnieje tradycja rzucania jedzeniem podczas festiwali. Na przykład podczas La Tomatiny w Buñol uczestnicy rzucają w siebie tysiącami zgniłych pomidorów. Hiszpanie mają zwyczaj nieużywania pryszniców codziennie, co może być postrzegane jako brak higieny przez osoby z innych krajów. Wysokie temperatury mogą sprawiać, że zapachy stają się bardziej intensywne. Hiszpanie często używają bardzo mocnych perfum, co może być drażniące dla osób wrażliwych na intensywne zapachy. Przesadne używanie perfum jest powszechne, a związek z brakiem codziennych pryszniców nieprzypadkowy. Hiszpanie często nie używają klimatyzacji w publicznych środkach transportu, co w upalne dni może prowadzić do nieprzyjemnych zapachów. Wysokie temperatury i tłumy spoconych ludzi sprawiają, że powietrze w autobusach i pociągach bywa duszne. O zapachu nie wspominając, w niektórych regionach Hiszpanii kąpiel w morzu po spożyciu alkoholu jest tradycją, mimo że jest to niehigieniczne i niebezpieczne. Tego typu zachowanie jest powszechnie akceptowane i uważane za element zabawy. W hiszpańskich miastach można czasem spotkać szczury, które są częścią życia w dużych aglomeracjach. Problemy z higieną i odpadami przyczyniają się do tego, że szczury bywają widoczne w miejscach publicznych. Hiszpanie mają tendencję do przechowywania jedzenia na otwartym powietrzu, co może prowadzić do problemów z insektami. Muchy i inne owady bywają częstym widokiem na targowiskach i w restauracjach. Hiszpanie mają tradycję siesty, czyli popołudniowej drzemki. W wielu regionach kraju sklepy i firmy zamykają się na kilka godzin, aby mieszkańcy mogli odpocząć w najgorętszym czasie dnia. Hiszpania jest domem dla najstarszej restauracji na świecie, Botín, założonej w 1725 roku w Madrycie. Restauracja ta jest wymieniona w Księdze Rekordów Guinnessa i działa nieprzerwanie od ponad 200 lat. Język hiszpański, znany również jako kastylijski, jest drugim najczęściej używanym językiem na świecie. Posługuje się nim około 580 milionów ludzi na całym globie. Hiszpańska corrida, czyli walki byków, budzi wiele kontrowersji zarówno w kraju, jak i za granicą. W niektórych regionach, takich jak Katalonia, walki byków są zakazane, ale w innych pozostają ważnym elementem kultury i tradycji.
Hiszpanie mają bardzo późne godziny posiłków w porównaniu do innych krajów. Lunch często spożywają między godziną 2 a 4 po południu, a kolację nawet po godzinie 9 wieczorem. Flamenco, tradycyjna hiszpańska muzyka i taniec, pochodzi z Andaluzji. Flamenco jest znane na całym świecie ze swojej pasji, intensywności i emocjonalnej głębi. Hiszpanie obchodzą jedno z najbardziej szalonych świąt na świecie, La Tomatina. W ostatnią środę sierpnia tysiące ludzi zbiera się w mieście Buñol, aby wziąć udział w ogromnej bitwie na pomidory. Hiszpania jest jednym z największych producentów oliwek na świecie. Regiony takie jak Andaluzja dostarczają ogromne ilości oliwek i oliwy z oliwek, która jest podstawowym składnikiem diety śródziemnomorskiej. Hiszpania była kiedyś jednym z największych imperiów na świecie. W XVI i XVII wieku hiszpańskie imperium obejmowało tereny Ameryki Łacińskiej, Filipin, części Afryki i Azji. Jednym z najbardziej znanych festiwali w Hiszpanii jest San Fermin, znany także jako Bieg Byków w Pampelunie. Festiwal ten przyciąga tysiące ludzi, którzy ryzykują życie, biegając przed bykami ulicami miasta. Hiszpanie mają nietypowy sposób świętowania Nowego Roku. O północy, z każdym uderzeniem zegara, jedzą jedno winogrono, co ma przynieść szczęście w nadchodzącym roku. La Sagrada Familia w Barcelonie jest jednym z najbardziej znanych kościołów na świecie. Projektowany przez Antoniego Gaudiego, budowany jest od 1882 roku i nadal nie został ukończony. Hiszpania jest krajem o największej liczbie barów na mieszkańca w Europie. Kultura barowa jest ważnym elementem życia społecznego, a tapas, czyli małe przekąski, są nieodłącznym elementem wizyty w barze. Hiszpania jest ojczyzną paelli, słynnego dania z ryżu pochodzącego z Walencji. Paella może być przygotowana na wiele sposobów, ale tradycyjna wersja zawiera mięso z kurczaka, królika i warzywa. W Hiszpanii istnieje niezwykle popularne święto Las Fallas, obchodzone w marcu w Walencji. Podczas tego festiwalu budowane są ogromne figury z papier-mâché, które na koniec są spektakularnie palone. Hiszpanie mają największy licznik dawcy organów na milion mieszkańców na świecie. Jest to wynikiem skutecznego systemu transplantacyjnego, który ratuje życie tysiącom ludzi każdego roku. Wielu Hiszpanów wierzy w różne przesądy i tradycje związane z dobrym i złym losem. Na przykład uważa się, że przyniesie pecha, jeśli ktoś położy kapelusz na łóżku. Hiszpańskie kino zyskało międzynarodowe uznanie dzięki reżyserom takim jak Pedro Almodóvar. Jego filmy często poruszają tematy kontrowersyjne, takie jak seksualność, tożsamość płciowa i dynamika rodzin. Hiszpania ma największą powierzchnię upraw winorośli na świecie. Kraj ten jest również trzecim największym producentem wina, zaraz po Włoszech i Francji. Hiszpańskie kobiety rodzą dzieci w starszym wieku w porównaniu do reszty Europy. Średni wiek, w którym kobieta rodzi swoje pierwsze dziecko, wynosi około 31 lat, Hiszpania jest znana z liberalnego podejścia do seksu i edukacji seksualnej. Legalizacja małżeństw osób tej samej płci miała miejsce w 2005 roku, co uczyniło Hiszpanię trzecim krajem na świecie, który to zrobił. W Madrycie znajduje się najstarsza na świecie restauracja Botin, która działa nieprzerwanie od 1725 roku. Jest wymieniona w Księdze Rekordów Guinnessa. Hiszpania jest jednym z najbardziej górzystych krajów w Europie. Ponad 24% powierzchni kraju leży powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. Hiszpańska kuchnia jest bardzo zróżnicowana w zależności od regionu. Na północy dominuje kuchnia baskijska, na wschodzie katalońska, a na południu andaluzyjska, z każdą z nich oferującą unikalne smaki i potrawy. Hiszpanie mają bardzo rozbudowaną tradycję kąpieli termalnych. W wielu regionach kraju znajdują się naturalne gorące źródła, które od wieków są wykorzystywane do relaksu i leczenia. Hiszpania jest jednym z największych producentów szynki na świecie, w tym słynnej szynki iberyjskiej. Produkcja tej szynki jest tradycyjnie zlokalizowana w Andaluzji i Estremadurze. Hiszpanie obchodzą święto Trzech Króli bardziej hucznie niż Boże Narodzenie. Wiele rodzin wymienia się prezentami właśnie 6 stycznia, a nie 25 grudnia. Hiszpania była jednym z pierwszych krajów na świecie, który wprowadził zakaz palenia w miejscach publicznych. Zakaz ten obowiązuje od 2006 roku i obejmuje bary, restauracje oraz miejsca pracy. Hiszpanie mają bardzo rozwiniętą kulturę fiest i festiwali. W każdym regionie kraju odbywają się setki różnych świąt, z których wiele ma korzenie w tradycjach religijnych i ludowych. Hiszpania jest krajem o jednym z najwyższych wskaźników spożycia owoców morza w Europie. Dla Hiszpanów ryby i owoce morza są podstawowym elementem diety, zwłaszcza w nadmorskich regionach. Hiszpania jest jednym z najważniejszych producentów samochodów w Europie. Kraj ten produkuje zarówno samochody osobowe, jak i ciężarowe, z markami takimi jak Seat i wielu innych.